Siemaneczko, jaki finał tej nieszczęsnej łazienki, na którą e, nie zostałem rozliczony? Kupiłem złoma w ładnym opakowaniu. Brak kompresji? Czy to się da uratować? Łazienki to był dobry wybór. Wszystkiego tego dowiecie się w tym odcinku. <laughs> Siemaneczko. Siemaneczko, w części drugiej tego e, filmu o zabudowie paki. E, po, pomyślałem, że trzeba to podzielić na dwie części, bo zrobiłby się straszny dłużelec, a jest coś dość, coś ciekawego do pokazania. Więc jaki był mój plan? Plan był taki, że montujemy te skrzynki. E, później, jak już są te dwie boczne zamontowane, to tutaj w tym miejscu stawiamy dwie takie i po prostu sobie robimy drążkiem regulowanym e, e, taki, nie wiem jak to, hamulec, tamę, blokadę, e, żeby dalej nie jeździły. I tu zamykamy burtę i mamy dwie fajne skrzynki, żeby można było coś, nawet zakupy spożywcze ze spożywczaka, e, czy narzędzia, czy coś na szybko. I to mam pod ręką. Nie jeździ mi to po całej pace, a tam chcę kupić taki szynę taką długą, przykręcić ją do, do tylnej burty e, i po całej długości mieć możliwość przyczepiania ciężkich rzeczy, że sobie tam e, cięższych rzeczy, dużych gabarytów, nie wiem, odkurzacze, nie odkurzacze, jak coś, żeby mi to nie latało, to sobie mogę tak szy-, szybkimi pa-, pasami po, po prostu zapiąć, przepiąć i kolejny, i kolejny, nie? Tak, nie wiem, dwie szyny może na dwóch różnych wysokościach, albo jedną po środku, żeby łapały się większe rzeczy i te trochę mniejsze. Ale nic, jedziemy do Home Depot e, po nowe skrzynki. Te oddaję, biorę nowe, e, jedźcie razem ze mną, zapraszam Was. Dobra, jak widzicie, udało nam się zwrócić wszystkie te. Te, te były, miałem wcześniej. One są tanie, kosztują dwie dyszki. E, i, ale te są za duże, no. Brakuje mi, za, za dużo jest o jednego incza, więc szukamy. Te są troszkę droższe, trzydzieści pięć, mniejsze, te są dwadzieścia galonowe. A te były dwadzieścia siedem? Tak. Ale te mogą mieć dobry wymiar. Trzymaj, Edyta.
Pokrywki masz na górze.
Ale to są małe, bo te mają siedemnaście. Aczkolwiek wyglądają fajnie. Też uszczelka jest. No widzisz, te mają osiemnaście, to mamy trzydzieści sześć. Do czterdziestu dwóch to brakuje nam sześciu inczy. sześć inczy luzu będzie. Spróbujmy dopasować tak, żeby było, nie wiem, inch luzu, nie? Może ten z tych tanich, tych. Te, te są po dyszce.
No, te mają dziewiętnaście i pół. Tu są.
A zobacz obok tamte.
Ten będzie też duży. Ten ma dwadzieścia jeden i pół. czterdzieści, dwadzieścia jeden i pół to jest czterdzieści dwa, czterdzieści trzy.
Czyli znowu za dużo. A masz czterdzieści dwa i pół.
O pół incza.
A te?
Pół incza za dużo. Te mają dziewiętnaście i pół, to nam daje trzydzieści osiem. trzydzieści dziewięć nam dało. A tu troszkę samo. No, to tak jest, że chyba się skończy na takim. Dobra, wyłącz. Dobra, słuchajcie, mam taką akcję, że znalazłem dwie takie skrzynki. A to one mają takie wymiary. Niestety nie jest to dalej to, co bym oczekiwał. Bo razem mają trzydzieści sześć, a ja potrzebuję czterdzieści dwa. Ale pomyślałem sobie, że w sumie będzie łatwiej się do nich dostać, bo sobie je rozsunę na boki. Jakby co. I tutaj. Nie mają za dużo miejsca, żeby się telepać, bo tylko tyle. Z tyłu będzie blokada, z przodu będzie burta. Zaczniemy od tego, no. Jak coś, to też mogę przyjechać i oddać i szukać czegoś innego. Ta skrzynka w sumie byłaby dobra na wymiar. Trochę się zastanawiam. Tylko że jest wykonana... O! Dlatego jest taka droższa. To jest kawał skrzyni. Ale jak, jak tu ją wyjąć? Jej nie wyjmiesz z narzędziami czy tam z czymś, żeby było szybko i przystawnie. czterdzieści pięć. Ale na szerokość jest dobra. I sam nie wiem. Sam nie wiem, naprawdę. To zobaczcie, pewnie znacie takie amerykańskie myjnie i jak to wygląda, jak to ten. Kartę przeciągasz i jest jakaś kasa? Czy nie ma?
No i mamy na razie ta, coś takiego. Skrzynka, e, tu dwie, tu skrzynka, tutaj drążek, który blokuje, żeby mi się te skrzynki nie wysuwały, nie przesuwały. No i na razie tyle. Czekamy na dalszą serię. Będzie to nagrane na pewno. Wygląda to nieźle. Paka umyta. Można zastanowić się nad odświeżeniem koloru, żeby to ładnie było świeże, czyli, czyli można by to pomalować wszystko normalną chyba farbą na czarno, żeby to ładnie ujednolicić. I już. Dziękuję. Siemaneczko, siemaneczko, witajcie tutaj z tej przepięknej e, miejscóweczki, czyli z e, przy otwartej komorze silnika. Niestety e, mam poważny błąd e, z cylindrem numer sześć. E, wymienione zostały świece na, na tym cylindrze, zmienione cewki miejscami, dalej nie pali na ten cylinder. E, wjeżdża dzisiaj za chwilę to, ale to nie o tym będziemy gadać. To powiem później i też pokażę. Jak widzieliście, miałem problemy z Jasonem. Problemy zostały rozwiązane. Dostałem pełne wynagrodzenie za tą pracę w łazience, natomiast wypłaciła mi je klientka, nie Jason. Uważam, że Jason się już totalnie ośmieszył. Jeździł, cykał mi, czy ja do niego jeździłem, cykał mi jakieś tam po parę dolarów. Dosłownie później już się zdenerwowałem, mówię, stary, ja do ciebie już nie będę jeździł, to ty jesteś mi winien hajs, e, więc przyjeżdżaj ty do mnie. Minęło, minęło już dwa tygodnie, tak jak mówię, mm, i klientka do mnie zadzwoniła w dniu wczorajszym, e, pytając się, czy Jason się ze mną rozliczył. Ja powiedziałem, że nie, że no, nadal czekam, że wszystko jest ok, że jakby nie mam z tym problemu. Pani poprosiła, żebym do niej przyjechał, dał jej swoje dane i wypisała mi czek na pozostałą kwotę. A No i tak się temat y, zakończył. Moim zdaniem on się ośmieszył totalnie. Mm, bierze gość pracę, ro-, rozlicza z jednej pracy jakieś zaległe tematy i tak dalej, temu przenosi, temu płaci, temu coś tam, tu opóźnienie. Najlepsza rozmowa z nim. Y, y, zarzucił mi, że y, polska duma, że y, ja to jestem jak taki typowy Polak, że taka Polish proud, mówi, że, że jak e, tamten drugi e, glazurnik, taki Czesio, wiecznie podcięty pod wpływem e, starszy gościu, mm, no taki wiecznie ufafluniony, ufajdany, mes robi koło siebie sami, wiele razy mówił, że on tu nie, nie może go wziąć, weźmie mnie, bo tamten jest zbyt chaotyczny w tym wszystkim. No i mówi, że tamten to on może poczekać na pieniądze i tak dalej. No i ja mu mówię, stary, no jeśli on taki jest, chce, lubi jeździć z zardzewiałym starym trupem, samochodem i tak dalej, czyli nie dba o swoje finanse, no to, to jego zatrudniaj. No ja chcę dbać o swoje finanse, chcę nad tym pracować, a gdzieś tam piąć się po drabinie w górę i jakby no będę pilnował swoich finansów, sorry. Tak jak jest. I to jest ostatni odcinek o Jasonie. Dosyć tego. Widziałem po wyświetleniach, że spodobała Wam się ta seria, ale e, mam nadzieję, że to już dosyć moich kłopotów. Natomiast pojawiły się kłopoty z e, silnikiem. E, tak jak wspominałem, będę mierzył kompresję. E, muszę wyjąć tylko bezpiecznik, znaleźć w internecie, który to jest od pompy paliwa. Odepnę bezpiecznik. <clears throat> Zaraz tutaj, o proszę bardzo, to jest on tu. siedemdziesiątka, zobaczymy, który tu jest numerek. Odepniemy ją, e, zmierzę wartość jaka jest, czy jeśli będzie kompresja ok, to nie ma problemu, nie będę robił e, tutaj jakiś tam, ja mam tutaj jakąś gwarancję na trzy miesiące. To jest ten on, nie ten, przepraszam, ten, tu są dwie świece na cylinder. Jeśli to będzie ok, to zdejmuję całą listwę wtryskową i wymieniam wszystkie nowe wtryskiwacze, wkładam, czy pewnie założę pierwszy wtryskiwacz, zobaczę na ten szósty cylinder. Dam znać. Ja idę i kręcę silnikiem. Pięknie. Strzelają do tych, do, do gęsiów.
Gąsiów.
Nie boi.
Aha.
Nabiło coś?
No.
Jak widzieliście na filmiku, kompresja chyba jest w porządku, więc duży kamień z serducha, bo już się bałem. Zachęcam do skomentowania nowego chyba zdjęcia profilowego mojego kanału. Sam nad nim pracowałem, uczę się Photoshopa, uczę się, cały pakiet Adobe wykupiłem i walczę. Łatwo nie jest, bo to wszystko jest jakaś czarna magia, ale w dzisiejszych czasach to wiedzę łatwo w sumie zdobywać, bo jest YouTube i można stamtąd czerpać wiedzę, której się samemu nie nabyło w inny sposób. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnej części. Cześć! To są skunksy, tak. Skunksy, jakieś szopy, czapki. Bardzo tutaj dużo jest Polaków.
Mhm.
No, wszyscy mówią po polsku, co? Ale jest pięknie. A tam powinien być wodospad, ale od kilku dni nie padało i nie ma wodospadu, ale jest ślicznie. Spacerowaliśmy po Szczelińcu i było tam bardzo ładnie.
Uważaj.
A
Uważaj.
Polacy na każdym kroku, wszędzie, naprawdę.
Uważaj.
Czuję się, jakbym gdzieś nagrywał w Polsce.
Uważaj. Uważaj.
Dodatkowo jesień, październik, jest pięknie. Za dużo marihuany. O, to można tam zejść.
Nie? A to jest tam, gdzie byliśmy. Tato, to jest tam, gdzie byliśmy.
Nie, nie byliśmy tutaj.
Tak?
Nie, nie ma tej jaskini. Tamta jaskinia to jest jakaś inna.
A. A no i nie ma tego ten. Um, drewna.
Ładnie.
Tam nie ma tam tego drewna tam.
Ale czad.
O.
To zdjęcia tego nie oddają, to co się tutaj dzieje.
O.
Zdecydowanie nie.
Co to spadnie?
Wyprawa testowa okazała się sukcesem. Jest tutaj naprawdę bardzo fajnie. Przyjeżdżamy tutaj kamperem, może za tydzień, może za, za dwa. Jak będą deszcze, to to wszystko będzie ociekało wodą i będzie naprawdę niesamowicie. A zdecydowanie piękne miejsce, zdecydowanie warto to odwiedzić. Jest tutaj campground, więc, e, więc przyjeżdżamy tu kamperem. Jest to bardzo blisko, e, ale tu warto spędzić, bo tych hajków jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, I tyle, no.